Witajcie, kochani. Jak wszystkim nam wiadomo, zmarła niedawno pani Joanna Kołaczkowska, artystka kabaretowa, gejzer na scenie. Wspaniała osobowość kabaretowa i zaraz powiem, dlaczego tak, że tak powiem, to będę podkreślać. Osoba, którą wszyscy nagle zaczęli tęsknić, płakać, co to teraz będzie. No taka silna kobieta, taka kobieta z pasją, z werwą, z pazurem. Sama nawet napisałam komentarz na Facebooku, baba z jajem. I wiecie co? Jakoś tak zaczęłam się zastanawiać, że tak naprawdę, czy ona taka była w życiu? Że ja nie wiem, co to za osoba, że wpatruję się w ten, i my się wpatrujemy w ten ekran i my utożsamiamy osobę z ekranu z człowiekiem, który żyje. Kiedyś mi się, jak żyła pani Joanna, oczywiście to otarło mi się uszy, że ktoś ją poprosił o dowcip i ona nigdy tego dowcipu nie umiała powiedzieć. Powiedziała, że pali każdy dowcip. To mnie trochę zastanowiło, no ale w sumie dlaczego nie? No ja na przykład też bywa, że palę dowcipy. Ja oczywiście nie jestem artystką kabaretową, ale każdemu z nas zdarza się spalić dowcip. No ale od niej oczywiście wymagano więcej. No przecież występowała na scenie, przecież bawiła nas do łez, przecież to był gejzer śmiechu, humoru, prawda? I tak zaczęłam wczytywać się, powiem szczerze, a raczej oglądać wywiady z panią Joanną. I wiecie co? I okazało się, że dokonałam odkrycia, o którym bym nawet, że tak powiem, nie myślała. I chyba nikt z nas sobie nie wyobrażał, jakże zupełnie odmienne było życie pani Joanny. Jak my oceniamy po tym ludzi, co widzimy, i wydaje nam się, że każdy, po prostu każdy ma wspaniałe życie, bo idzie, bo ubrany, bo samochody, bo domy, mieszkania i tak dalej. A nie wiem, czy wiecie, że pani Joanna, bo to, że miała kiedyś tam czerniaka, to już pewnie wie cała Polska, to, że miała kancenofobię, jakoś tak się to nazywało, czyli lęk przed nowotworem ogromny, że się badała bez przerwy, że robiła tomografię, rezonanse i tak dalej, i tak dalej. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że Życie, Pan Bóg i tak zdecydował inaczej. I zaraz dojdziemy do konkluzji, mianowicie chodzi mi o to, że chyba, nie wiem, czy wiecie o tym, że pani Anna od ponad 10 lat chorowała na depresję. Na ciężką depresję. Oczywiście chodziła do psychoterapeuty, lecząc się na tą kancenofobię, jakoś tak, zawsze mi się też tak powiem, trudno mi to wypowiedzieć. Natomiast leczyła się na bardzo poważną depresję. Pamiętam taki wywiad u Alicji Resich-Modlińskiej, kiedy powiedziała, że były takie dni, a wtedy występowała jednocześnie w kabarecie, ale były takie dni, kiedy wstała ledwo co z łóżka, szła do łazienki, stała przed lustrem, tak strasznie płakała, okropnie, nie była w stanie nawet zrobić sobie śniadania. Czyli widzicie, tu jest ta druga strona, ta prawdziwa. My zakochujemy się w tym, co widzimy na zewnątrz. Pani Anna bardzo często była, że tak powiem, samotna. Opowiadała, że nie lubiła, z depresji bardzo ciężko jej było wyjść. Była jeszcze, jak z Resich-Modlińską około półtora roku temu miała wywiad, to była jeszcze na środkach antydepresyjnych, ale bardzo była zadowolona, bo nauczyła się medytować. Stwierdziła, że te środki antydepresyjne nie pobudzają ją do życia i do humoru, ściągają z niej lęk i niepokój, ponieważ całe życie ten niepokój od momentu tego pierwszego nowotworu, czyli czerniaka, w sobie miała. I powiedziała, że dopiero w momencie, kiedy właśnie tę filozofię buddyjską poznała, medytację, to spowodowało, że zaczęła się chwilowo uśmiechać w domu, zaczęła z chęcią robić kawę, zaczęła ją czuć, ten zapach i tak dalej. Natomiast nie wiem, czy ktokolwiek, kto nie zagłębił się w jej historię, w jej życie, to wyobrażał sobie, że taka osoba z taką radością, z takim... Ona była bardzo miła dla ludzi, bardzo ciepła, uśmiechała się, ale pamiętam taki wywiad z Kasią Moś, gdzie one grały w jednym spektaklu i Kasia Moś zaznaczyła jedną rzecz, że pani Anna miała bardzo smutne oczy. Ja przejrzałam tych wywiadów trochę, nie wpatrywałam się w oczy, natomiast ona w tych wywiadach była bardzo naturalna, bardzo spokojna i jasno opowiadała o tym, że jej życie nie było łatwe, że jej życie nie było salwą śmiechu, jak w kabarecie hrabi, że bardzo często po spektaklu wracała do domu i łapała doła, bo była sama. Owszem, ma córkę, mieszkała z tą córką, była po dwóch małżeństwach, nieudanych, dwa razy rozwódka. Natomiast rzeczywiście powiedziała, chciała tak jakby na scenie, ona widzicie, bo to znowu wynika z tych naszych rodzinnych rzeczy, gdzie my nie mamy dowartościowania, nie mamy opowiadania o tej miłości. Tam jeszcze pani Joanna opowiada taką historię o sobie w jednym z wywiadów, że miała przez wiele lat do matki, do siostry taki ból odnośnie tego, że nie powiedziały jej oficjalnie, że jej tato zmarł. Jej tato, jak miała 5 lat, bawił się z nimi w taki sposób, że chował się za firanką i ustawiał buty przed tą firanką. I kiedy zmarł, jej mama zrobiła coś podobnego, czyli ustawiła te buty. I pani Anna szukała tego taty, nikt jej nie tłumaczył, co się stało, że tata zmarł, że tata nie wróci. I w tym dziecku brak tego ojca, brak tej miłości. Ona mówi, że potem całe życie szukała tego, tak jak większość z nas, tego poklasku, tej miłości, tego zauważenia. Scena dla niej, jak powiedziała, była właśnie czymś takim miejscem, gdzie czuła się uznana, gdzie czuła się kochana, gdzie tak jakby nie chciała z tej sceny schodzić. Czuła się widziana. Widzicie, takie dwa oblicza. Z jednej strony osoby, którą, tak jak mówię, ja sama na Facebooku napisałam, że no gejzer, no odszedł kabaret hrabi, odeszła kobieta z jajami, po prostu ktoś tak silny, a ona była krucha, a ona była delikatna, ona chorowała w ciszy, umierała w ciszy. I coś wam jeszcze powiem, mianowicie, <clears throat> bo to ujawniła jej niby przyjaciółka, to też mi się do końca nie spodobało, ale no takie fakty wypłynęły. Mianowicie były pytania, czy były jakieś symptomy odnośnie choroby i tak dalej. Okazało się, że w całej tym, wiecie, szaleństwie tego badania się, tego sprawdzania umknął pewien szczegół. Po prostu w pewnym momencie człowiek albo przestaje, albo zaczyna się gubić, albo już po tej terapii, po której była, pomyślała sobie, że jest wyleczona. Wyleczyła sobie psychikę, tak myślała, i nie będzie już więcej się bała, czyli nie będzie sprawdzała. Okazało się, że zanim dowiedzieliśmy się, że pani Anna jest chora na nowotwora, miała epizody z omdlewaniem. Że jej się to czasami zdarzało, czasem mniej, czasem częściej. I poszła do lekarza i lekarz jej powiedział, że ciśnieniomierz jej wystarczy. I nosiła przy sobie ten ciśnieniomierz.
A jak to się okazało, kochani, być może był to właśnie początek, jeden z symptomów nowotworu mózgu, bo na tego strasznego nowotwora zmarła pani Joanna, czym jestem troszkę udostępnieniem tej informacji, trochę oburzona, ponieważ zrobiła to niby przyjaciółka, jak to się nazywało, i tak o sobie mówi, nie pamiętam nazwiska, pani jakaś z telewizji, która podobno ostatni kontakt, tak to jest z przyjaźnią, <laughs> miała z panią Joanną, kiedy był pogrzeb pana Tyma, 17 grudnia. I potem dowiedziała się od facetu, od panów z kabaretu, że jest chora, dowiedziała się na co i nie ujawniła, ale wyobraźcie sobie, że już w dzień, czyli jak zmarła pani Joanna w nocy, to na drugi dzień nagrała wywiad za duże pieniążki, ujawniając, na co była chora. A ja myślę, że pani Joanna sobie tego nie życzyła do końca, ponieważ no skoro nie ujawniała, to chyba nie chciała tego ujawniać. Chciała po prostu odejść w swojej własnej ciszy i w swojej chorobie. Jako artystka kabaretowa niezastąpiona, nie ma takiej, chociaż ona układała, wiecie co, też przejrzałam te wywiady, bardzo często w wywiadach mówiła o śmierci, bardzo często mówiła o tym, co będzie, kiedy jej nie będzie. I nawet miała ułożone, wybrane dwie osoby, które miały ją zastąpić. I w tym momencie nie wiem, jak będzie dalej, ale myślę, że ona jest nie do zastąpienia, więc nie wiem, czy te osoby się w ogóle zdecydują, a ja myślę, że kabaret w ogóle powinien zmienić nazwę, bo hrabi to był tylko z panią Joanną. Więc to chciałam wam powiedzieć, że bardzo często widzimy, oceniamy, mówimy, o jaka świetna, świetny człowiek, o jaki bogaty, o jaki, jak on to ma świetne życie. A ci ludzie mają takie życie, jak i my. O pieniądzach też mówiła w sposób taki, jak jest 30 zł na koncie jednym, to jest dobrze, a na drugim 20, no to jestem szczęśliwa. Nie ma pieniędzy, to przyjdą. Tak naprawdę była taką normalną, jak każdy z nas. Wcale na co dzień miała mnóstwo swoich problemów, mnóstwo z tych wywiadów też co wychodzi, lęków, niepokojów, tak jak mówię, bała się, zaplanowała dokładnie kiedyś swój pogrzeb. Cały czas też powtarzała, że może to ona będzie pierwsza, że nie wiem, czy był taki wywiad, gdzie właśnie z tą Alicją Resich-Modlińską powiedziała, że wyobraża sobie siebie jako skostniałą staruszkę, kiedyś taką chudą, bardzo wychudzoną, dystyngowaną panią i powiedziała, wiesz co, już chyba muszę zacząć się odchudzać, bo nie wiem, czy zdążę, bo nie wiem, czy doczekam.
Myślę, że żyła w okropnym lęku cały czas. Myślę, że leki nie powodowały tego, że jej życie było lepsze. Myślę, że czekała na każdy występ, na bycie wśród ludzi, bo wtedy umysł zapomina, bo wtedy stawała się kimś innym, tym, kim może chciała na co dzień. Silną, otwartą, radosną kobietą. A w środku była krucha, wystraszona, zlękniona, z ciężką chorobą depresyjną przez lata, z ciepłym, ogromnym sercem. Ale widzicie, no tak to jest, że cała Polska za kim płakała? Na pewno nie za panią Joanną, którą ja poznałam w tych wywiadach, tylko za tą Aśką z kabaretu Hrabi, bo ja też tak na początku zareagowałam. Jak to ona? Wiedziałam, że jest chora, ale ona da sobie radę. To jest niemożliwe. Taki gejzer. A wiecie, to, co pokazujemy na zewnątrz, nie często, a nawet rzadko jest odbiciem tego, co mamy wewnątrz. I ona w tej swojej głowie tak wertowała, wertowała wszystko to, co jej się dzieje, te lęki, <clears throat> ten niepokój. Mówi się o tym, żeby nie mówić o chorobach, bo sobie je przyciągniesz. Czy sobie przyciągnęła? <clears throat> Nie wiem, może po prostu przeoczyła pewien fakt. Tak jak mówię, bo w momencie, kiedy mdlała, może ktoś przeoczył, może już była tak zmęczona bieganiem po tych lekarzach, po tym wszystkim, że postanowiła po prostu odpuścić. Że skoro lekarz powiedział, że to ciśnienie, to badała sobie ciśnienie, a skoro ciśnienie miała dobre, to być może się uspokaja. To chyba tyle, kochani. Chciałam po prostu, żebyśmy zauważyli człowieka w człowieku. Żebyśmy czasem, kiedy tak... Ja wiem, że to jest taki chory, głupi świat dzisiaj. Tych Instagramów i ludzie sami się, <laughs> że tak powiem, pakują w takie głupoty. Tu nie mówię o pani Annie, bo ona praktycznie nie używała Instagrama, ale te wszystkie gwiazdy, gwiazdeczki, celebrytki pokazują tylko najpiękniejsze wyrywki, najpiękniejsze chwile. Nie mówiąc już o tym, że no teraz przypomniało mi się w całości tego filmu, że na przykład robi się jakieś takie wariactwa, kretyństwa, że pani Rozenek prowadzić będzie nowy program pod tytułem Bez kompleksów.
A kimże jest kobieta, która przerabia się już któryś raz z kolei? No przecież kobietą pełną kompleksów. I ona będzie prowadzić program bez kompleksów. I tak myślę, że jak patrzycie <clears throat> na panią Rozenek, to już w tym momencie zastanówcie się, może jakie jest jej życie, skoro ona tak ciągle się przerabia, tak chce dla tego Majdana super wyglądać. Powiedziała, że kiedyś przerobi sobie wszystko. Że to nie jest jej prawdziwa twarz, którą widzicie w telewizji. Że wszystkich, których widzimy, <clears throat> tak samo widzimy Krzysia Ibisza młodniejącego, a żona jego powiedziała, to co widzicie w telewizji to uda. On nie młodnieje. On ma coraz słabszą kondycję. On jest coraz starszy, on już się strasznie męczy, on już się nie bardzo dzieckiem pobawi i tak dalej. On dąży do następnego dziecka, dążył wtedy, to przy pierwszym mówiła, bo on już nie może aż tak jak wtedy. Także Krzysiu też się starzeje. I na pewno ma swoje problemy i swoje psychiczne, i swoje doły i wiecie co, jak każdy człowiek. Także to, co widzimy, my się uosabiamy z tymi osobami, jest nam przykro, że one odeszły, tak samo jak mówione było o Jakubiaku, świętej pamięci, wspaniały człowiek. Zaczęło się mówić, kiedy zaczął chorować, ale chyba najbardziej szczerą osobą jest jego żona, która nigdy nie zaprzeczyła tego, że na początku, jak zaszła w ciążę, to jej powiedziała, a poznali się i w tej samym dniu, kiedy się poznali, przespali się ze sobą i zaszła w ciążę. I jak mu to zadzwoniła, powiedziała, to powiedział, przecież miałaś się zabezpieczać. Nie taka była umowa. Mówi się cudowny mąż, cudowny tatuś. W chorobie. Choroba go zmieniła. Ja nie mówię, że to był zły człowiek, ale dla niej przez prawie 4 lata nie był dobrym człowiekiem i sama o tym powiedziała. Jeździł, załatwiał swoje sprawy, zarabiał miliony, których potem nie było też, no ale to już mniejsza o to. Sam o sobie mówił, że jest roztrwaniaczem pieniędzy. Wszyscy go ubóstwiamy, tak, za jego humor, Natomiast w życiu codziennym okazało się, że wcale takim człowiekiem nie był. Był człowiekiem zabawowym, ale też to rodzina go nagięła do tego, żeby wziął ślub, żeby dał swoje nazwisko, że ma dziecko, żeby się ułożył. Także owszem, może potem byli przez chorobę, no bo na kim się miał oprzeć? No miał żonę, prawda? Był, stał się innym człowiekiem, ale to może ze strachu. Nie oceniam, mówię tylko o tym, żebyśmy patrzyli, że każdy nasz sąsiad z boku, nie znamy jego życia, tak jak wy nie znacie mojego życia, tak jak wam się wydaje, że Jestem może zawsze opanowana, jestem <laughs> uśmiechnięta, że mam takie chwile, gdzie Wam mówię trochę o tym, że miewam te momenty menopauzalne, depresyjne, że jakieś tam rzeczy mądre staram się powiedzieć. Ale szczerze Wam powiem, bardzo jedno się staram, nie żyć przeszłością, bo nie chcielibyście się chyba ze mną zamienić na moją przeszłość. I czasem jak sobie człowiek przypomni, bo czasem przeszłość nas kształtuje, to chcę jak najszybciej z tego, że tak powiem, uciec, albo się szybko wypłakać, albo się szybko oczyścić. Niestety łzy się czasem pojawią, ponieważ na każdym polu u mnie, na którym byście nie ruszyli, można spotkać ogromną minę. Ale nie staram się tym żyć na co dzień. Natomiast bardzo ważne jest też, jakie mamy środowisko wokół siebie, dlatego tu poruszyłam panią Joannę też, że gdyby wtedy, w tych chwilach miała ludzi przy sobie, w tych, kiedy wracała z tych koncertów, kiedy nie czuła się tak sama, samotna, to może inaczej wszystko by znosiła. Wiecie, to inaczej by postrzegałam, że to życie może być tak nie bała, może nie miałaby tylu lęków, nie brała tylu psychotropów. Najgorsze jest to, że ludzi brakuje nam wtedy, kiedy są potrzebni. Wtedy nikt o pani Joannie nie mówił, mimo iż te wywiady były. Ja sama nie wiedziałam. Wtedy się nikt nią nie interesował jako człowiekiem. Wszyscy interesowaliśmy się nią jako aktorką, kabaretową. Dlatego, moi drodzy, moja prośba, zauważajmy człowieka w człowieku. Zastanówmy się czasem, czy ta osoba, która idzie, ona rzeczywiście obok nas nie ma problemów. Czy ta, która jest wystrojona, no to może w tym momencie ma kilo pudru, bo mąż ją bije. A może ubiera się, bo chce pokazać światu, że jednak jest okej, a przychodzi do domu i non-stop beczy. A może ten facet, który wydaje się, że taki zaradny, obrotny, to robi to dlatego, żeby kobieta, bo tak ma niskie poczucie wartości, żeby kobieta od niego nie odeszła. A może osobę, którą widzimy, jest właśnie w bardzo ciężkiej sytuacji zdrowotnej. Wiecie, moja mama świętej pamięci, jak miała nowotwora jajnika, to bardzo schudła. Całe życie była tak mocniej jeszcze zbudowana niż ja.
I bardzo schudła. I ona wstydziła się bardzo długo, ponieważ wiadomo, włosy wypadły, miała turbany różne, miała peruki, wstydziła się wyjść. I w pewnym momencie, jak się odważyła wyjść do tego sklepu, to ludzie tak zaczęli reagować. Mówiła do mnie: o, pani bardzo schudła, fajnie pani wygląda, taka szczuplutka. Nie potrafiła się przyznać, że jest chora. Tylko powiedziała: tak, no jestem na takiej specjalnej diecie, bardzo mi służy. A co takiego strasznego jest w powiedzeniu, tak jak ja wam mówię, że jestem w trakcie menopauzy, <clears throat> biorę plastry, czuję się raz lepiej, raz gorzej, wstaję rano, miewam jeszcze depresję czasami, może takie bardziej spadki nastroju niż ogromne depresje. Co takiego strasznego jest w powiedzeniu, tak, jestem niedoskonałym człowiekiem, ale nie myślcie, że ja to wszystko też akceptuję. Czasami mamy tak wmówione, że jeżeli czemuś nie podołamy, jeżeli czegoś nie robimy, jeżeli coś nam się nie udaje, to pojawia się to cholerne, toksyczne poczucie winy. Nie jestem taka, jaką by mnie chcieli. Nie jestem taka, jaką by mnie. I myślę, że to samo miała też pani Joanna. Była wiecznie, jak ona opowiadała o sobie, osobą, nie czuła się w pełni wartościowa, nie czuła się w pełni doceniona, nie czuła się w pełni całościowa, aż nie wyszła na scenę. I myśmy tą jej całość sceniczną pokochali. A ta druga całość? Nikt wtedy się nie zastanawiał, czy to, co w czasie rozmowy wychodzi, czy smutek, który jest w oczach, czy zadumanie, czy rozmowy o śmierci są czymś naturalnym dla artystki kabaretowej. Nikt nie zastanawiał się nad człowiekiem. Także dzisiaj chciałam oddać hołd człowiekowi, nie artystce kabaretowej, tylko człowiekowi, który zmagał się z wieloma bólami, przeciwnościami losu, z samotnością, z okropną chorobą, jaką jest depresja. Popatrzcie, ponad 10 lat non-stop na prochach, na tabletkach, na tym, żeby dla nas, bawić nas, występować. Mówiła, jak ciężko zniosła pandemię. Nie potrafiła być sama, nie potrafiła być odcięta od ludzi. Ludzie byli jej pożywieniem emocjonalnym, pożywieniem, dla którego warto było pracować, budzić się, ogarniać się. Kochała nas, ludzi, więc my pamiętajmy ją długo, tak jak potrafimy, ale zapamiętajmy może też, włączajmy kabarety, bo nikt nas tak nie rozbawi. Dziękuję jej bardzo za to, że była i za to, że dała nam taki artyzm, taką sztukę, bo to była sztuka. Ona była wspaniałą aktorką, wchodziła i wcielała się w rolę.
Ale pomyślmy też o niej jako o człowieku, gdzie może zabrakło wtedy nam zainteresowania nią jako osobą, może osobą najbliższym tym bardziej. Zabrakło zastanowienia się, czy ta Aśka, zamykając drzwi za sobą po koncercie, jest tą samą Aśką na scenie. I czy wtedy nie warto, żeby ktoś tam był, ale to już dzisiaj możemy tylko pomyśleć. Myślmy o każdym człowieku, myślmy o sobie, nie przybierajmy masek, bo tak często te maski przybieramy i te maski nas, kochani, mylą. Wydaje nam się, że znamy drugą osobę, a to jest tylko maska. Dlaczego tak wstydzimy się, że tak powiem, siebie, wstydzimy się powiedzenia tej prawdy? No cóż, posypało mi się, nie udało mi się w tym życiu, jestem jaka jestem, jak to mówił Wiśniewski. Co nie znaczy, że jestem zła i beznadziejna. Tak często wstydzimy się do przyznania, a bo nie mam takiego domu, a bo żyję gdzie żyję, a bo mało zarabiam, a bo ona się wykształciła, a ja nie. To co to znaczy? Że jesteśmy gorszymi ludźmi? Gorszym człowiekiem jesteś? Przecież masz tak samo wielkie serce, a może większe niż ta osoba, o której myślisz. I nie mówmy, że ktoś ma tam lepiej, bo może akurat wrócił ze szpitala od chorej matki, a może sam cierpi na chorobę taką czy inną, tylko się do tego generalnie nie przyznaje na co dzień. Bo <clears throat> to ukrywanie powoduje też, że wydaje nam się, że będziemy się czuć za chwilę lepiej i że lepiej o tym nie mówić. A czasem może i ludzie układają sobie jakiś taki plan na nasze życie. No przecież ona była taka, no przecież ona była taka, no przecież ona mówiła to i to i tak dalej, tak jak o pani Kołaczkowskiej. Układają sobie dokładny plan naszego życia. A to życie, jak sami wiecie, zupełnie czasami wygląda inaczej. I ja z wieloma osobami, jak tak siadam, rozmawiam, jak się otwierają, to jestem w szoku, ile przeszły, a one czasami, jak się przed nimi otworzę, są w szoku, ile przeszłam i ja i przechodzę. Także akceptujmy siebie, kochani, patrzmy na siebie każdego dnia i zastanawiajmy się na człowieka z boku, co ja o nim wiem. A może co chciałabym się dowiedzieć? A może warto zapukać do danej pani, pana. Czy może chciałby porozmawiać? Ja wiem, że to trudne w dzisiejszych czasach, tylko my ludzie gdzieś żeśmy pogubili to wszystko. To takie rozmowy ze sobą.
Pytanie jednego drugiego. Ludzie się przestali otwierać przez te internety, piszą bzdury. Jezu, jak mnie te internety denerwują, nie to przez nagrywanie filmów, ale te głupie, popiszesz? Nie popiszę. Ja nie piszę, ja nie poznaję ludzi w internecie. Dlatego, że uważam to za nienormalne. Póki mogę poznać człowieka na ulicy, to chcę go poznać na ulicy. Nie chcę, nie wiem, kto siedzi po drugiej stronie. Nie wiem, jakie ma zamiary. I dlatego chciałabym, żebyśmy z tego internetu wychodzili. A dzisiaj jakoś tak ludzie mają czas na klikanie bzdur, na uwodzenie się, na takie rzeczy bzdurne, że ktoś mnie tam uwiódł, potem mnie zostawił. Nie uwiódł cię, pobawił się tobą. Ale dobra, nie schodźmy z tematu, to będzie temat osobny. Jeszcze raz dziękuję Wam za rosnące subskrypcje. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że posłuchacie. Czasami może ktoś się z tym zgodzi, może komuś coś się, że tak powiem, otworzy jakaś klapka. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję, powiedziałam, za komentarze, subskrypcje i proszę Was o więcej. I hołdujmy życie i takich siebie, jak jesteśmy. Nie zakładajmy masek, kochani. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do następnego filmu. Madam Zołza.